No hej, dzisiaj chciałam Wam pokazać, um, jak się ubrać yy, jak V I P bez V I P-a. No dobrze, tak jak mówiłam, dzisiaj pokażę, yy, jak się ubrać na V I P-a. Yy, ja już tutaj przygotowałam Wam, tak o, należy się ubrać, ale jeszcze coś. Yy, tutaj bluzki, bluzkę musicie sobie dorobić. Yy, o tak o, wygląda V I P. Tu wszystko nie jest dla V I P-ów. Coś bini, to takie różne. Razem za to wszystko wyjdzie trzy tysiące trzysta pięćdziesiąt złotych. To przez te okulary wyjdzie tyle. Ale jeżeli nie chcecie tych okularów, nie musicie ich wcale mieć. Nie musicie mieć tego frecka z tych biegów, nie musicie mieć tych okularów, też będzie dobrze. Ale jeżeli chcecie yy, naprawdę tak mocno V I P-owo wyglądać, to yy, fajnie by było, jakbyście tak się ubrali. Yy, do tego jeszcze Design Studio. Yy, tutaj dorabiamy koszulkę, na przykład taką. Przerabiamy ją na czarną i gotowa. U mnie cały ubiór yy, w tym teście wygląda tak o. Bo to można też takie włosy wziąć, jakieś czarno-białe, czy jakie, czy jakie ktoś chce. Ja biorę akurat takie. O te. Te okulary nie muszą być koniecznie, ja akurat te kupiłam. Moim zdaniem one, one najbardziej pasują do tego. Usuwam to i jeszcze ten czepek. Proszę bardzo. A jeżeli ktoś jest V I P-em, chce wyglądać jak porządny V I P, to może wziąć tą czapkę. Tą na białą na przykład przerobić, albo na czarną, albo jak kto chce. Moim zdaniem ta jest najlepsza. I ta. Dobra, ja ubieram się tak. Buty też muszą być te o. To ja to takie zadrapanie, ale to się tak zrobiłem. Dobra. Yy, I tak o. No i to wszystko praktycznie. Ale jeżeli chcecie jeszcze yy, w tym na twarzy wyglądać jak V I P, to jeszcze też mam zakupy. Linka piękna oczywiście, nie?
Um, bo to nie jest tylko jeden taki sposób, jest jeszcze wiele innych. Możecie wpisać sobie na przykład w Google i możecie zobaczyć jeszcze wiele, wiele innych. Popatrz tu na moich y, tutaj y, znajomych. Popatrzcie na moich znajomych. V I P-ów i nie V I P-ów. Tak się ubierają V I P-y, nie V I P-y. Na przykład y, ta V I P-ka ubiera się tak. Ten V I P ubiera się tak. Y, ta V I P-ka tak. Ta w ogóle tak. Ta była V I P-ką, ale zobaczcie, ona tak o się ładnie ubiera, bo ona to w ogóle nic tutaj zakupionego. Nic, nic tutaj z zakupionych rzeczy nie jest dla V I P. Tak mi się przynajmniej zdaje. Zobaczcie. Kok przemieniony na biały. Wianek przemieniony na te kolory. Szelki. Ta bluzka może być przypadkiem dla V I P, ale możecie dobrać też inną. Te spodnie ja mam teraz na sobie i możecie skopiować y, moją nazwę do znajomych, zrobić mi look i kupić te spodnie. I ma takie buty jak ja teraz, tylko przemienione na białe. A więc y, ten, a więc y, tutaj ona jest tak ubrana podobnie jak ja, tylko te szelki, to wszystko trzeba dobrać. No to tak. No i tak to cały filmik minął. No i to wszystko. Popatrzcie na tych znajomych, ja wam mówię, powiększyłam wam, bo naprawdę V I P-owie różnie się ubierają. Każdy ma inny styl. Na przykład ta Ola Mola, co teraz. Ja też mam taki styl. Też mam taki styl. Tylko że ja mam troszkę inny. Zaraz wam pokażę, jak ja. O, ja mam teraz taki o styl, bo się przebrałam. I ja właśnie od tej Oli Moli trochę ściągnęłam, a trochę swoich wsadziłam tam tych. Tylko tutaj już niestety jest, e, e, są włosy dla V I P. Ym, ale można też zmienić na takie nie dla V I P, ym, jak tu w oryginale ma Ola Mola. Ym, no a więc tak. Ym, no to już będzie na tyle z tego filmiku. Oczywiście wszystkich tu zebranych V I P-ów i nie V I P-ów pozdrawiam, a niniejszym Kubuś zero dziewięć osiem jeden dwa trzy cztery, Taty Oma, pozdrawiam, serduszko, koteczek, kotecze, kuku, serduszko, Liza cztery małpa V P P L, Zulta osiemdziesiąt dziewięć, Magda P L ostęp D K, Kinia Stary jeden dwa trzy cztery, Karolek jeden dwa trzy trzy, nie, przepraszam, Karolek jeden trzy jeden trzy, Dorian cztery cztery. I jeszcze tutaj w czasie chyba powinien ktoś być. Citronella, Artejo osiemnaście, Fysyrygy, Nadina Małpa, Super Madziul, czekajcie, Super Madziulka, no chyba tak, Super Madziulka, Dorian już mówiłam, ja i jeszcze ja, wykrzyknik, Kubuś mówiłam chyba, wykrzyknik, wykrzyknik, ostęp Limontia, Ola Mola dwa trzy cztery, Suzu, Zakręcona Dama siedem dziewięć jeden osiem, Patka X D, Patka A, X D, Patka A. No to wszyscy. No dobra, no to pa. Do następnego odcinka.